Zdrowie zaczyna się w głowie, Adrianna Sobol. Witam Państwa bardzo serdecznie i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w medycynie. Zawsze za- staram się, aby w tym podcaście pokazywać nowe technologie, nowe trendy właśnie w medycynie, bo one przekładają się na jakość życia pacjentów. Dzisiaj jest ze mną wyjątko-, wyjątkowy gość, Ligia Kornowska. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Lek- lekarka, dyrektorka zarządzająca Polskiej Federacji Szpitali, czyli organizacji zrzeszającej największą ilość szpitali w Polsce, a także prezeska Fundacji Podaruj Dane. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
No dobrze. E, ostatnio miałam tu rozmowę z panem profesorem, lekarzem, hematologiem, który powiedział, że tak za- zawiesił się na chwilkę, znaczy tak zastanowił się nad sobą i mówi: za jakiś czas to ja w ogóle nie będę potrzebny, bo zastąpią mnie tak naprawdę algorytmy, sztuczna inteligencja. I to było bardzo takie niesamowite wyznanie lekarza, praktyka, który mówi: ciekawe co dalej, Em, jak to, jaki jest trend, jak jest właśnie wykorzystywana w medycynie ta sztuczna inteligencja, w jakim kierunku my w ogóle zmierzamy?
Sztuczna inteligencja bez wątpienia ma charakter absolutnie rewolucyjny dla ochrony zdrowia, dla medycyny i zarówno może pomagać w tych ścieżkach białych, leczniczych, przy diagnozowaniu i leczeniu pacjenta, jak i może poprawiać jakość opieki i jakość kontaktu pacjenta z ochroną zdrowia, kiedy wspiera tą część szarą, czyli na przykład rejestrację na badania, przypominanie o badaniach, o lekach i o wszystkich innych rzeczach związanych z ochroną zdrowia.
Mhm.
Jednakże sztuczna inteligencja to nie jest ten cyborg, który sobie wyobrażamy, który absolutnie wszystko za nas zrobi, od początku do końca zdiagnozuje i wyleczy pacjenta i nie będzie potrzeba tego lekarza albo pielęgniarki, albo onkolo- albo psychologa w kontekście opieki nad pacjentem.
Tak. Mhm. Tak.
To są pojedyncze algorytmy sztucznej inteligencji, pojedyncze algorytmy matematyczne, które są bardzo zaawansowane, które na podstawie danych, których im dostarczamy, mogą nam pomóc w bardzo wąskich dziedzinach medycyny. Czyli na przykład nie możemy mówić o algorytmie sztucznej inteligencji, który diagnozuje i leczy pacjenta onkologicznego, bo czegoś takiego nie ma, ale możemy mówić o algorytmie sztucznej inteligencji, który na przykład analizuje bardzo szczególne badanie diagnostyczne, na przykład tomografię komputerową klatki piersiowej i w tym badaniu może znaleźć na przykład jakiś konkretny rodzaj nowotworu albo może wskazać, że tamten nowotwór może się dziać.
Mhm. Mhm. Mhm.
To oczywiście ma bardzo dysruptywny charakter i może zwiększyć wykrywalność nowotworów i wyleczalność na wczesnym etapie. Natomiast no, od takiego algorytmu sztucznej inteligencji do algorytmu, który całkowicie zastąpi profesjonalistę medycznego, no to jeszcze trochę mamy.
Taka długa droga. Czyli pan profesor nie musi się martwić, spokojnie.
Jesz- jeszcze nie, jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie. Ale Ja tak sobie myślę, bo tak próbuję to, tą sztuczną inteligencję, te nowe trendy przełożyć na takie myślenie pacjenta. Każdy z nas jest jakimś pacjentem. Tutaj mamy też dużo odbiorców w kontekście pacjentów onkologicznych. Ale mówimy o tym nowym trendzie, ale tak naprawdę już wiele tak naprawdę tych narzędzi, algorytmów wykorzystujemy w medycynie. Jak moglibyśmy to pacjentom zobrazować, tak naprawdę co już się zadziało i co to de facto ma temu pacjentowi dać?
Oczywiście. Fakt jest taki, że ta sztuczna inteligencja to nie jest science fiction, które kiedyś tam się zadzieje.
No bo to się trochę tak kojarzy, prawda?
Tak, to prawda. Już dzisiaj pacjent, jak pójdzie do szpitalnego oddziału ratunkowego jakiegoś szpitala, nawet powiatowego, to może okazać się, że jego badanie zostało wsparte, analiza tego badania została wsparta sztuczną inteligencją.
Mhm.
Na przykład w przypadku oceny badań właśnie radiologicznych, badań obrazowych. W, w radiologii sztuczna inteligencja absolutnie króluje i jest bardzo wiele algorytmów, które właśnie radiologom pomagają oceniać takie badania.
Mhm.
Może się okazać, jak pacjent na przykład złamie rękę i pójdzie do szpitala i będzie miał zrobioną, zrobione zdjęcie R T G albo zdjęcie tomografii komputerowej, to może się okazać, że ten wynik, który otrzyma, to jest oczywiście opis od lekarza, ale najpierw lekarz dostał sugestię diagnozy albo dostał informację: drogi lekarzu, oceń właśnie to konkretne badanie jako pierwsze, bo tam prawdopodobnie może być złamanie i może powinieneś tak od razu się zająć pacjentem.
Mhm. Mhm. Coś jest niepokojącego.
Więc z punktu widzenia pacjenta, pacjent otrzymuje no, lepszą opiekę w rozumieniu szybszej opieki i może bardziej dokładnej opieki, natomiast różnicy w samym procesie diagnostyczno-leczniczym jakiejś bardzo dużej i znaczącej dla pacjenta nie ma.
Mhm.
Pacjent po prostu dostaje lepszą, lepszą opiekę medyczną.
Mhm. Lepszą opiekę medyczną. Ja ostatnio zresztą gościłam tutaj patomorfologa, który też mówił o tym, jak istotne jest w ogóle wykorzystywanie sztucznej inteligencji właśnie w badaniach histopatologicznych, prawda?
Tak.
Bo to, na czym najbardziej pacjentom zależy, to na przede wszystkim dobrej diagnozie, wychwyceniu choroby na jak najwcześniejszym etapie, no i przede wszystkim szybkości działania. I rozumiem, że te algorytmy, ta właśnie sztuczna inteligencja um, ma pomóc w tym, aby pacjent był po prostu leczony doskonalej. Skupmy się na pacjentach onkologicznych, tak tutaj będę drążyła ten temat. Um, jakie rozwiązania tak naprawdę będą miały największy wpływ dla tych pacjentów i co już się dzieje i jak, w jakim kierunku zmierzamy, w jaki trend tak naprawdę idziemy w tej medycynie?
To ja wymienię trzy przykłady, które myślę, że wspaniale pokazują właśnie ten kierunek, jeśli chodzi o onkologię i wykorzystanie sztucznej inteligencji.
Okej. Mhm. Tak.
Pierwszy przykład, który lubię wspominać, to jest algorytm A I stworzony przez jedną z dużych firm technologicznych, który służy do wykrywania nowotworów w mammografii piersi.
Mhm.
I ten algorytm zmniejsza liczbę fałszywie ujemnych wyników. Fałszywie ujemny wynik to jest taka sytuacja, gdzie wykonaliśmy badanie na pacjentce i generalnie ta pacjentka ma nowotwór, ale żaden lekarz nie był w stanie go jeszcze zdiagnozować, bo był na tak wczesnym etapie, że po prostu ludzkie oko nie było w stanie tego wychwycić.
Wychwycić. Mhm. Mhm.
No i taki algorytm może zmniejszyć liczbę takich fałszywie ujemnych wyników prawie o dziesięć procent.
Mhm.
I jeśli przyjmiemy, że taki algorytm mógłby być stosowany na całym świecie, to potencjalnie jeden algorytm może dać nam setki tysięcy uratowanych żyć lub żyć w zdrowiu, ze względu na to, że szybciej są zdiagnozowane te, te stany nowotworowe czy przednowotworowe.
Mhm. Tak.
Kolejny przykład jest taki, że pacjent może wziąć zdrowie i profilaktykę w swoje ręce i sam skorzystać z algorytmów opartych o sztuczną inteligencję.
Mhm.
Na przykład już teraz, jak polski pacjent wpisze sobie w tę przysłowiową wyszukiwarkę Google hasło pod tytułem analiza zmian skórnych, sztuczna inteligencja, może mieć dostęp do rozwiązania, które pozwala mu zrobić zdjęcie telefonem komórkowym jakiegoś znamiona na skórze i dostanie odpowiedź, czy to znamię na przykład jest niegroźne, albo czy może być groźne w takim kontekście, że na przykład może to być czerniak i powinien zasięgnąć opinii lekarskiej.
Tak. Mhm. Mhm. Tak.
Także mówimy o algorytmach, które są wykorzystane bezpośrednio przez samych pacjentów i mogą przyspieszyć ich decyzję o na przykład pójściu do lekarza czy pójściu do profesjonalisty medycznego, bo już sobie wykryją, że na przykład jakieś zmian, znamię może być niebezpieczne.
Mhm. Tak.
No i kolejny przykład to już taki bardzo ogólny. Sztuczna inteligencja nie tylko może pomóc w diagnozowaniu i leczeniu pacjenta, ale może przenieść, jak to mówimy, zamiast sprawić, że zamiast mówić o health, o sick care, czyli opiece nad chorym pacjentem, będziemy mówić o health care, czyli opiece nad zdrowym pacjentem, czyli będziemy korzystać ze sztucznej inteligencji do analityki predykcyjnej, czyli zdrowemu pacjentowi będziemy mówić: drogi pacjencie, twoje wyniki badań albo twoje, twój, twój, twoje informacje genetyczne wskazują na to, że możesz na przykład za dziesięć lat mieć nowotwór taki i taki i warto by było, żebyś już dzisiaj o tym pomyślał.
Mhm. Zdrowy. Mhm. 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 Już dzisiaj o to zadbał, już zwiększył swoją czujność.
Tak. Zaczął ćwiczyć fizycznie, przestał jeść fast foody i nie opalał się za bardzo bez kremów z filtrem.
Tak. Aha.
Czyli mówimy tutaj o w zasadzie wyprzedzaniu pojawienia się jakichkolwiek symptomów choroby.
No i to jest ten kierunek, do którego jakby od lat Prawda, zmierzamy.
Zdecydowanie.
To mnie bardzo przekonuje. Znaczy ja w ogóle jestem zafascynowana tym. Sama pracuję od ponad dziesięciu lat na oddziałach onkologicznych i sama obserwuję, jak bardzo zmieniła się ścieżka pacjenta. Jak bardzo zmieniła się jakość życia pacjenta w trakcie na przykład leczenia onkologicznego, leczenia systemowego, e, chemioterapii. Bardzo też obserwuję, jak zmieniło się na przykład podejście, w ogóle myślenie o pacjentach onkologicznych. Weźmy pod uwagę kobiety z zaawansowanym rakiem piersi. To są często kobiety, które są aktywne zawodowo, społecznie.
Tak.
To są kobiety, które wyglądają prześlicznie. To tak bardzo tutaj oczywiście kolokwialnie o tym mówię i ogólniam, ale chodzi mi o to, że to często ta choroba kojarzyła się z tym pacjentem chudym, łysym, wymiotującym i bez szans, no, obrazowo to tak, tak, tak opisując.
Mhm.
A dzisiaj pokazujemy, że z chorobą zaawansowaną można normalnie żyć. I to jest między innymi, za tym stoi dostęp do nowoczesnych form terapeutycznych. Ale jak mówimy o tych trendach, jak mówimy o wykorzystywaniu tej sztucznej inteligencji, to jestem przekonana, że pojawi się taki właśnie przysłowiowy Kowalski, czy ktokolwiek inny, pan X, pani Y, e, i powie, hmm, no ale to, to oni tutaj w ogóle jakieś czary mary nade mną w ogóle uprawiają i jeszcze zapewne wykorzystują moje dane, dane medyczne, dane wrażliwe i ciekawe, gdzie to się w ogóle, prawda, co z tym się jakby dzieje.
Tak.
E, I w- wielokrotnie uczestniczyłam w takich sytuacjach, kiedy na przykład pacjent nie chciał wziąć udziału w badaniu klinicznym, który bardzo by jakby wsparł tego pacjenta w leczeniu, ale ten pacjent się mówił, ale ze mnie królika doświadczalnego nie zrobicie na przykład, tak?
Mhm.
I myślę sobie, że jest na pewno taki rodzaj obawy, że ta cyberprzestrzeń jest taka nieznana, taka trochę bez kontroli, tak wydawałoby się e, różnym osobom.
Mhm.
Więc jak to wygląda? Czyli tak naprawdę na czym polega to dawstwo tak naprawdę tych danych? Jak te dane są analizowane? Po co one są? Czy to jest bezpieczne? Jaki jest temu, tego cel? No trochę tak, żebyśmy tutaj zbudowali ten obraz, tak, dla, dla, dla pacjentów, którym jest, są proponowane te nowe technologie.
Tak, to jest bardzo ważne, e, żeby o tym, żeby to wytłumaczyć, bo sztuczna inteligencja tak naprawdę no, nie jest tą sztuczną inteligencją, tylko jest tym właśnie zaawansowanym algorytmem, który, żeby jakąkolwiek dał nam odpowiedź, musi być trenowany na danych od podobnych pacjentów, czyli na przykład jak algorytm ma wykrywać w tomografii komputerowej klatki piersiowej jakiś nowotwór, to znaczy, że ten algorytm powinien wcześniej być uczony na setkach tysięcy tomografii komputerowych klatki piersiowej, zarówno takich, w których był nowotwór, jak i takich, w którym w których nie było nowotworu.
Mhm. Mhm. Tak.
Czyli potrzebujemy bardzo dużej ilości danych medycznych, żeby ten algorytm rzeczywiście był skuteczny i żeby był skuteczny dla różnych grup pacjentów. No bo jeśli algorytm nauczymy na przykład tylko na dorosłych, no to nie będzie skuteczny dla dzieci.
Mhm.
Jak nauczymy tylko na mężczyznach, no to nie będzie skuteczny dla kobiet.
Dla kobiet. Mhm.
Albo jak nauczymy na pacjentach z Azji, to może być mniej skuteczny dla pacjentów z Europy. Więc zapewnienie dostępu do tych danych jest dla sztucznej inteligencji bardzo ważne, ale w ogóle w dwudziestym pierwszym wieku mówimy o evidence-based medicine, czyli medycyny opartej na faktach, na danych.
Mhm.
I dane w zasadzie są podstawą rozwoju każdej nowej technologii, już nie tylko algorytmów sztucznej inteligencji.
Mhm.
No i zastanawialiśmy się jako Polska Federacja Szpitali, jako Koalicja A I w Zdrowiu, jak dobrze zapewnić dostęp do danych medycznych, tak żeby można było prowadzić działalność badawczo-rozwojową, ale jednocześnie jak można szanować prawo pacjenta do prywatności i prawo pacjenta do decydowania, co się dzieje z własnymi danymi.
Mhm. Tak.
I wpadliśmy na pomysł, który zresztą był bardzo mocno inspirowany europejskimi regulacjami, bo wchodzi nowe życie, nowe prawo w życie już we wrześniu w tym kontekście.
Mhm. Mhm.
I stworzyliśmy cały projekt dotyczący dawstwa danych medycznych, czyli doprowadziliśmy do takiej sytuacji, że pacjent może samodzielnie zadecydować, czy chce podarować swoje dane medyczne dla celów badawczo-rozwojowych, oczywiście po zanonimizowaniu ich, czyli po usunięciu imienia i nazwiska, czy nie.
Mhm. Mhm.
I uważamy, że pacjent powinien być partnerem przy tej decyzji.
Mhm.
Na przykład jak ten pacjent z przykładu nie chciał brać udziału w badaniu klinicznym, uważamy, że powinien mieć prawo do decydowania, oczywiście po otrzymaniu wszystkich informacji, tak żeby był, żeby wiedział, na jakiej podstawie podejmuje taką decyzję, ale tak samo powinien mieć prawo zadecydować, że nie chce się dzielić swoimi danymi, to jest jego prawo.
Mhm. Tak. Jasne. Mhm. Tak.
Także stworzyliśmy taką ideę, która właśnie ma dać tą, oddać kontrolę nad danymi w ręce pacjenta, no a dzięki temu ci pacjenci, którzy się zgodzą podarować swoje dane, no to otwierają dostęp do danych na cele badawczo-rozwojowe.
Mhm.
No i wszyscy są szczęśliwi i wszyscy są wygrani.
No i każdy tutaj uczestniczy rzeczywiście w tym realnym rozwoju, bo na końcu dnia, kiedy ktoś staje się pacjentem, a ktoś bliski staje się pacjentem, no to zależy nam jednak na dostępie, no właśnie tak jak już wspomniałam wcześniej, do jak najbardziej nowoczesnej diagnostyki, do jak najbardziej nowoczesnego i właściwego, tak naj-, najlepszego leczenia da-, dla danego pacjenta.
Tak.
Tylko ja też podając ten przykład o tym pacjencie w badaniu klinicznym i w ogóle myślę o tym, że na pewno wiele się zmieniło w kontekście wystąpienia jakby po pandemii.
Mhm.
Znaczy pandemia moim zdaniem zrobiła taki wielki też skok technologiczny, bo ja sama obserwuję teraz, jak w gabinetach mamy lekarzy, którzy robią teleporady, sama robię teleporady Prawda? Jakby nagle się okazało, że system, jakiś prosty system e, internetowy nie jest jakimś wcale jakąś wielką blokadą i barierą nawet dla pacjentów trochę w bardziej zaawansowanym wieku. I to tak w ogóle nagle ciach, to dla wszystkich jest teraz oczywiste, że jest e-recepta i takie tam różnego rodzaju rzeczy.
Mhm.
Ale mówiąc o tym przykładzie, mówiłam też o tym, że za tym stoją pewne obawy, tak? Takie mm, często irracjonalne, bo po prostu za, o tym się moim zdaniem z takim, no właśnie pacjentem za mało rozmawia. Na co to się przekłada? Co dzięki temu, to co zresztą pani powiedziała, my tylko dzięki tym danym jesteśmy w stanie nauczyć ten algorytm, tak? Um, ale myślę sobie też o tym w takim kontekście, kiedy w ogóle następuje przekazywanie tych danych? Na jakim już etapie? Bo myślę sobie o tym, że często pacjenci sobie też nie do końca zdają z tego sprawę, gdzie tak naprawdę pojawia się ten moment tej świadomej zgody. Kiedy to jest?
W kontekście zbierania zgody od pacjentów, w naszym projekcie te zgody mogą być zbierane w bardzo różny sposób.
Mhm. Mhm.
Od takiego najbardziej szerokiego sposobu, czyli po prostu online'owo, pacjent w zaciszu swojego domu, jak ma trochę czasu, może się zapoznać z materiałami i przeczytać, o co w ogóle chodzi.
Mhm. Tak. Mhm.
Może się zalogować do naszego systemu, przejść weryfikację tożsamości, no bo musimy wiedzieć, że ten pacjent to na pewno ten pacjent, nie podszywa się pod innego pacjenta.
Tak.
No i po przejściu weryfikacji tożsamości może odkliknąć checkboxy, tak mówiąc bardzo prosto, i wtedy udziela nam zgodę.
Tak.
Te zgody mogą być też zebrane na przykład za pośrednictwem organizacji pacjenckich, które nam pomagają docierać do konkretnych pacjentów. Jeden z projektów, który realizujemy, dotyczy na przykład choroby rzadkiej, gdzie naprawdę bardzo mało jest pacjentów z taką jedną określoną chorobą i wtedy na przykład współpracując z organizacjami pacjenckimi mamy szansę dotrzeć do takiego pacjenta.
Mhm. Do takiego pacjenta, tak.
I również taką zgodę można udzielić w placówkach medycznych, na przykład w procesie rejestracji na jakieś badanie. Rejestracja może poinformować pacjenta, jeśli to jest placówka, która z nami współpracuje, że może udzielić takiej zgody.
Mhm.
Może też takiego pacjenta zapytać o zgodę edukator bądź edukatorka, która pracuje w danym szpitalu i działa.
To jest, myślę, że bardzo istotne, tak komunikacyjnie, żeby pacjent to zrozumiał, co on podpisuje, tak jakby na co jakby pozwala, na co to się przekłada, bo to, co jest takim dużym problemem pacjentów, że pod względem takim emocjonalnym pacjent na różnych etapach swojego leczenia czuje się odarty z kontroli.
Tak. Tak.
I między innymi kolejny papierek, który podpisuje, obawia się, że to jest znowu odzieranie go z kontroli, a tak naprawdę wręcz odwrotnie.
Wręcz odwrotnie i my mamy całe jakby takie wytyczne, w jaki sposób zbierać te zgody, jeśli inne osoby zapoznają pacjenta z tą ideą.
Mhm.
Na przykład mamy informację, że nie wolno informować, że ta zgoda jest obowiązkowa, albo nie wolno sugerować, że na przykład pan doktor się na nas obrazi, jak nie damy takiej zgody.
Tak. Mhm.
Absolutnie tego nie można sugerować.
Mhm.
Ale u nas wszystkie materiały, które tworzymy dla pacjenta, czyli ulotki, plakaty, jakieś materiały informacyjne, one nie tylko są zaakceptowane pod względem takim prawnym, legalnym, ale też są akceptowane przez organizacje pacjenckie, które upewniają się, że język, który jest zawarty w tych materiałach, on jest zrozumiały, prosty i bezpieczny dla pacjenta.
Mhm. I bezpieczny. Mhm.
Więc my bardzo dużo uwagi przykładamy do tego, żeby pacjent no po prostu dostał bardzo wyraźną informację, czego to dotyczy, dlaczego taką akcję prowadzimy, dlaczego ta zgoda jest ważna, no i też informację, że oczywiście nie musi wyrazić tej zgody, no bo projekt zakłada właśnie nauczenie pacjentów decyzyjności i kontroli.
Decyzyjności i takiej kontroli. To jest bardzo, bardzo, e, bardzo ważne. E, od lat jakby współpracuję i zresztą niezwykle cenię, e, taką kampanię Zaawansowany rak piersi Wiem więcej. To zresztą jakiś czas temu, już mogę powiedzieć, to była swego rodzaju rewolucja, żeby w ogóle stworzyć portal dla kobiet z zaawansowanym rakiem piersi, bo jeszcze dosłownie niedawno było takie, nie mówimy zaawansowany rak piersi, nie używamy tych haseł, bo to straszy, bo w ogóle znowu pojawiają się te skojarzenia, a tak naprawdę portal okazał się ogromną skarbnicą wiedzy i takiego, takiej możliwości zbudowania nowego obrazu pacjentek właśnie z zaawansowanym rakiem piersi.
Mhm. Mhm.
I skupiając się na tej grupie, chciałabym się zapytać, jakie są Pani doświadczenia, jak właśnie ta grupa pacjentek z zaawansowanym rakiem piersi, czy chętnie dzieli się swoimi danymi, e, w celach naukowych, czy tak niekoniecznie?
Ja muszę powiedzieć, że bardzo chętnie.
Mhm.
Nawet liczba udziela-, pa-, pacjentek udzielających zgody jest wyższa niż w statystykach, które prowadziły na przykład Fundacje My Pacjenci czy my razem z Ipsosem, bo wychodziło nam, że około siedemdziesiąt procent pacjentów chciałoby się podzielić swoimi danymi pod warunkiem, że to jest bezpieczne podzielenie się danymi na cele badawczo-rozwojowe.
Mhm. Tak. Tak.
My osiągamy wyższe, wyższe, jak to ładnie powiedzieć, konwersję pacjentów, czyli liczb, więcej procent pacjentów wyraża zgody w stosunku do pacjentów wszystkich zapytanych, ale to może być związane z tym, że jeśli ktoś jest chory na chorobę onkologiczną albo chorobę rzadką, on doskonale, on albo ona doskonale rozumie, że dzieląc się danymi zwiększa szanse innych osób, które mają podobną chorobę albo swoje na leczenie na przykład nową technologią, nową terapią, nowym lekiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
No bo choroby onkologiczne często już są chorobami przewlekłymi, więc Rzeczywiście taka zgoda udzielona może sprawić, że za parę lat na przykład okaże się, że będzie nowa, nowa terapia dostępna.
Tak.
Poza tym takie dane mogą być wykorzystane na przykład w badaniach klinicznych w kontekście syntetycznego ramienia kontrolnego, czyli takiej sytuacji, gdzie w badaniu klinicznym bierzemy do udziału w badaniu klinicznym nie tylko pacjentów, którzy realnie są w tym badaniu, ale także bierzemy dane medyczne od różnych pacjentów, którzy nie byli w tym badaniu, ale możemy ocenić, co się działo z pacjentami, którzy na przykład nie dostali nowoczesnego leku.
Mhm. Tak.
I zamiast brać tych pacjentów do grupy kontrolnej i nie dawać im leku, to po prostu korzystamy z wiedzy, która już jest dostępna i ta dokumentacja już została wytworzona w celach diagnostyczno-leczniczych, więc tutaj mamy znowu sytuację win-win i pacjenci, jeśli im się to spokojnie wytłumaczy, pokaże i będą mieli czas, żeby się zapoznać z informacjami na ulotce, pacjenci to doskonale rozumieją i chętnie wyrażają zgody.
Mhm. Tak. Mhm.
A ci, którzy nie wyrażają zgody, również mają do tego prawo, bo jeśli ktoś ma zastrzeżenia, ma bardzo takie wysokie poczucie własnej prywatności i nie chce nikomu nic udzielać, nie ma problemu, ma do tego prawo.
Mhm. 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 Tak, jasne. Tak, ale też myślę sobie o tym, że e, absolutnie każdy ma prawo do tego, aby decydować. I to jest w ogóle bardzo ważny projekt, żeby rzeczywiście pokazać tym pacjentom, że mają kontrolę i wpływ. Ale wydaje mi się, że dlatego cieszę się, że mamy to spotkanie, że to jest też często jakby kwestia, znowu wracam do mojego jakże ulubionego tematu komunikacji.
Tak.
Komunikacji medycznej, komunikacji w ogóle w przekazywaniu tych informacji. Tak jak wspomniała Pani, że rzeczywiście kobiety, tak, z rakiem piersi, one są bardzo chętne i to zresztą taka specyficzna grupa też pod względem, <laughs> można powiedzieć, że zawsze się śmieję, że pacjentki z rakiem piersi i wszyscy inni pacjenci to są dwie zupełnie inne jakby grupy pacjentów, bo kobiety są niezwykle jakby takie zdeterminowane w poszukiwaniu najlepszej ścieżki leczenia i to rzeczywiście trzeba przyznać, że w leczeniu tego zaawansowanego raka piersi wydarzyła się ogromna tak naprawdę rewolucja.
Mm.
I to może tak naprawdę ta rewolucja już powoli jakby przekłada się na przeróżne tak naprawdę obszary medyczne. Tylko brakuje czasem nam te, tej wiedzy, tego spokoju, żeby to zrozumieć po co i dlaczego. Więc tak na koniec zapytam się, no bo trochę mówiłyśmy i o obawach, i o lękach, i o tych trendach. Po co potrzebujemy, jaki jest ten trend, po co nam jest ta wykorzystywanie właśnie tych, tej sztucznej inteligencji w medycynie, jaka płynie za tym korzyść?
Potrzebujemy danych i potrzebujemy sztucznej inteligencji właśnie po to, żeby zapewniać lepszą diagnostykę i leczenie, a w zasadzie, żeby za-, zapewniać zapobieganie chorobom, bo myślę, że tym takim bardzo, tak, takim bardzo długodystansowym celem jest cel taki, żeby informować pacjenta jeszcze zanim zacznie chorować na jakąś chorobę i dać mu szansę zmienić swoje postępowanie, żeby na tą chorobę nie zachorował, albo dać mu szansę na przykład, żeby od razu podjął jakieś kroki diagnostyczno-lecznicze, żeby jeszcze zadziałał przed wystąpieniem tej choroby.
Mhm. Tak, ta profilaktyka to jest super temat. Mhm. Mhm.
I to jest, drodzy Państwo, możliwe, ale jest możliwe tylko z nowymi, nowoczesnymi technologiami cyfrowymi i niecyfrowymi.
Tak.
A do tego, żeby takie technologie tworzyć i żeby mieć pewność oczywiście, że one są bezpieczne dla pacjenta i skuteczne, no to potrzebujemy danych.
Tak. Ale to jest, tak podsumowując to, <laughs> nawet wczoraj napisała do mnie pacjentka, że właściwie nie pacjentka, zdrowa kobieta, słyszała jakieś tam rozmowę, wywiad i mówi, ja nie chodzę się badać, ja się nie badam, bo ja za każdym razem myślę, że to będzie ten moment, ten dzień, kiedy usłyszę, że mam chorobę nowotworową. I to powoduje, że się nie bada, tak? Państwo w ogóle mówicie o tym takim trendzie w ogóle, że poprzez analizę badań, jakby i genetyki w ogóle, że będziemy mówić, przewidywać tak naprawdę, jakie jest ryzyko wystąpienia.
Mhm.
To jest niezwykle ważny wątek pod względem też takim emocjonalnym, prawda? Żeby umieć to przyswoić, poradzić sobie z tym, to jest bardzo ważna, ważny wątek.
Z- Zdecydowanie tak. Ja Państwu powiem, że ja sama się badam co roku.
Mhm.
Namawiam moją mamę i siostrę, i siostry, żeby się badały co roku.
Tak.
Ale jeszcze tak na koniec wspomnę, że drogie panie, zastanówcie się, czy częściej rozmawiacie w swoim gronie o kwestiach na przykład fryzjera i kosmetyczki, czy o kwestiach zdrowotnych, bo jeśli to pierwsze, to może warto odwrócić ten trend, zacząć rozmawiać o tym, jak dobrze przeprowadzać tą profilaktykę i dzięki temu wszystkie wzajemnie będziemy się oswajać z tym, że o zdrowie trzeba dbać.
Tak. Mhm. I trzeba generalnie o siebie dbać, ale też tak naprawdę dla mnie tym trendem i tą e, innowacją, która jakby stoi teraz, w, jakby, która jest w medycynie, to jest kwestia właśnie zmiany wyobrażenia choroby. Bo jeśli będziemy ciągle myśleć o tym właśnie, że ojejku, rak to wyrok, a już wiemy, że to nieprawda, jeśli pozwolimy właśnie, żeby te różne technologiczne trendy zagościły w tej medycynie, będziemy pokazywać, jakby sami pacjenci będą ambasadorami tak naprawdę, pokazując, to jest choroba jak każda inna.
Tak.
Ją się leczy i jakość tak naprawdę życia um, w trakcie leczenia, po leczeniu, w trakcie też leczenia przewlekłego często, e, może być bardzo dobra i można zachować w pełni swoją normalność. Więc pracujcie nad tym, ja jestem podekscytowana e, tak naprawdę tym, jak bardzo zmienia się medycyna i to jest, i to jest super.
Dokładnie tak.
Ogromnie dziękuję za tą dawkę, da, za tą dawkę wiedzy. Myślę, że co jakiś czas będziemy się spotykać, żeby uaktualniać, co już się wydarzyło, co już mamy, bo nie zapominajmy też o tym, że tak naprawdę tą sztuczną inteligencję już od dawna wykorzystujemy, tylko cały czas pojawiają się jakieś nowinki, więc to nie jest tak, że to jest jakaś taka nowość, nowość. To już jest tak naprawdę i z tego, z tego medycyna korzysta i my, drodzy pacjenci, również.
Mhm.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję Państwu i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.